Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony nastawnym kluczom marki Bahco. Zapraszam na krótki film, w którym wspomnę również o edycji limitowanej oraz konkursie przygotowanym przez producenta na okoliczność 130. rocznicy klucza nastawnego Bahco. Materiał dotyczący szwedzkich kluczy nastawnych mogliście oglądać już na naszym kanale, jednak dostępny jest ich bardzo szeroki wachlarz, co warto pokazać. Klucze serii P, czyli z obrotową szczęką, dzięki której otrzymujemy dwa narzędzia w jednej rękojeści, klucz do rur, a po jej obróceniu klucz nastawny, dostępne są w wersji fosforylowanej, jak również w wersji chromowanej, która zabezpieczona jest przed korozją. Wśród asortymentu kluczy nastawnych producenta dostępne są także duże rozmiary, takie jak model 86, czyli klucz o długości całkowitej 614 mm i zakresie szczęk aż 63 mm. W kluczach nastawnych o dużych rozmiarach głowica odgięta jest o 22,5 stopnia, co zapewnia lepszy dostęp. Oryginalne klucze nastawne firmy Bahco to jakość na lata. Potwierdza to dostępność części zamiennych do praktycznie wszystkich produktów szwedzkiego producenta. Załóżmy, że w małym kluczu nastawnym 8070 zużyje się ruchoma szczęka lub pokrętło. W tym przypadku nie jesteśmy zmuszeni do wymiany lub zakupu nowego klucza, lecz wymiany samych uszkodzonych elementów. Klucze nastawne oferowane przez producenta Bahco dostępne są w pełnej gamie rozmiarów i materiałów, z których są wyprodukowane. W zależności od modelu różny jest także zakres rozstawu szczęk, ich grubość oraz przeznaczenie. W ofercie dostępne są również specjalne klucze nastawne szpikulcowate oraz hakowe. Tak się składa, że w tym roku przypada 130. rocznica opatentowania klucza nastawnego Bahco. W związku z tym producent przygotował specjalny produkt, który dostępny będzie tylko przez rok. Produktem tym jest 8-calowy klucz nastawny 8031 serii 80 z szerokim rozstawem szczęk aż 38 mm i ze specjalnym jubileuszowym oznakowaniem. Jest to edycja limitowana. Producent z tego też powodu zorganizował zabawę, w której biorąc udział można wygrać deskę SAP. Szczegóły oraz dodatkowe informacje i regulamin konkursu znajdziecie w opisie pod tym filmem. Klucz możecie nabyć w sklepie phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się z ofertą i trwającą promocją. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.